Dzień dobry, witam na kanale Scrap and Decu Crafts. Miałam dzisiaj przyjemność prowadzić warsztaty stacjonarne Muzeum Kanału Bydgoskiego w Bydgoszczy oczywiście, jak już sama nazwa wskazuje. Wykonywałam tam karteczkę wraz z uczestnikami, karteczkę taką bardzo przestrzenną, zbudowaną na kilku warstwach i chciałam Wam pokazać, jeżeli jesteście zainteresowani oczywiście, jak taką karteczkę można łatwo wykonać. Jeżeli chcecie bazować na dokładnie tych samych materiałach, możecie wykupić sobie kit. Kity są dostępne stacjonarnie w muzeum, także jeżeli jesteście gdzieś z okolic Bydgoszczy, to możecie sobie taki kit zakupić. Co jest w takim kicie? W takim kicie są materiały do wykonania kartki w postaci bazy. Baza ma 13,5 na 13,5 cm, jest to kwadrat. Bazy wykonałam z papieru o gramaturze 250 gram, więc jeżeli chcecie sobie samodzielnie wykonać taką bazę, to co najmniej 250 gram, może być też 300 gram oczywiście. I bigujemy sobie oraz docinamy do tego formatu. Posiadam również papier z kolekcji Silavi, to jest kolekcja P13, tak, taka przewrotna nazwa pochodząca od morza, więc to nie jest tak, że źle wymawiam. I teraz tak, drodzy Państwo, co tutaj mamy? Przecięte trzy kawałki papieru na stworzenie tych warstw, więc można sobie z tego bazować. Ja w tych kitach, które będą dostępne w muzeum, wytnę już te koła, bo domyślam się, że nie każdy posiada maszynkę tnąco-tłoczącą, więc te koła już będą we właściwym miejscu wycięte, żeby łatwiej było zrobić. Więc ja tutaj będę wykonywała cięcia, a te cięcia już będą, że tak powiem, zrobione. Żeby stworzyć moją karteczkę, zaczęłam sobie od tła, które będzie widoczne. Moja karteczka będzie tak otwierana. Oczywiście, jeżeli ktoś woli, może sobie zrobić taką w pionie, dlatego że nie ma to większego znaczenia. Jest to karteczka na bazie kwadratu, więc każda orientacja będzie właściwa. Klej mi zasechł. I teraz tak, bardzo, bardzo ważna informacja. W kitach, jeżeli ktoś będzie chciał nabyć taki kit, nie ma kleju. Ja posługuję się klejem marki Eco Scrapbooking. Jest to mój ulubiony klej. Natomiast można równie dobrze korzystać na przykład z Magica.
I możecie tego Magica sobie samodzielnie kupić w sklepie papierniczym. Także ja tutaj bazuję tylko na, że tak powiem, papierach w tych zestawach, a wszelakie, nie wiem, ewentualne narzędzia bądź właśnie kleje proszę we własnym zakresie, no bo jednak muzeum nie jest to sklep papierniczy, więc nie mogę tam <laughs> sprzedawać wszelakich artykułów, które mogłyby się przydać. Ja tutaj nie przejeżdżam kością, bo chcę korzystać z jak najmniejszej ilości narzędzi. Oczywiście można tutaj sobie to wygładzić kością. Jeżeli nie mamy kości, można zrobić to liniałkiem, a jeżeli nie mamy nawet liniałka pod ręką, to robimy to po prostu ręką. Ważne, żeby ten papier dolegał. Po wyklejeniu tej bazy przejdziemy do kolejnej warstwy i tą warstwą będzie ten kolorek. W tym celu ja wycinam sobie tutaj koło. Wycinam sobie koło wykrojnikiem. Także ułożyłam sobie wykrojnik mniej więcej na środku kartki i ta spodnia warstwa będzie miała wycięte takie mniejsze kółko, a ta górna będzie miała większe. W ten sposób będą one tak ładnie, że tak powiem, warstwowo się układały. Nie ukrywam, że ta karteczka, którą dzisiaj tutaj robimy, rozpoczyna taki cały cykl takich warsztatów kartkowych, które będę wykonywała. Będziecie mogli śledzić, jakie karteczki już powstały, ponieważ planuję również nagrać wszystkie poprzednie wersje, albo przynajmniej ich większość, jeżeli jeszcze mam jakieś kity, i właśnie je udostępnić również w tych kitach do sprzedaży. Jeżeli nie jesteście pewni, czy dany kit tam się znajduje, możecie mi wysłać pytanie, możecie do mnie napisać też w komentarzu i ja spróbuję to ustalić, czy jeszcze kity na dane karteczki są. Na razie, że tak powiem, w przyszłym tygodniu, pewnie tak bardziej od sierpnia, będą właśnie dostępne te kity. One będą w wersjach bardzo limitowanych, dlatego że ja co warsztat po prostu robię inny rodzaj karteczki i sobie tak wymyśliłam, że te nadwyżki materiałów po prostu przerobię w kity, ponieważ nigdy nie jestem w stanie przewidzieć, ile dokładnie osób będę miała na warsztatach i staram się po prostu zredukować moje zapasy domowe. No dobrze, ja już mam tutaj bazę karteczki, mam też przycięte pierwsze moje kółeczko. One, jak widzicie, będą się w ten sposób układały.
Ja sobie deski akurat planuję zrobić pionowo. Jeżeli ktoś woli, może te deski ułożyć poziomo. I zwróćcie uwagę, wyszły mi te kółka może nie do końca idealne. Mogę sobie sprawdzić, czy w inną stronę będzie mi pasowało to bardziej i chyba tak. Natomiast nawet jeżeli nie wyszły te kółka idealnie w tym samym miejscu, to nic nie szkodzi. Te też nie były. Natomiast po dekoracji, po nałożeniu tych elementów tego naprawdę nie widać. Po przymierzeniu tych warstw decyduję się już na przyklejenie tej pierwszej karteczki. W tym celu będzie mi potrzebna taśma piankowa. Taśmy piankowej nie ma w zestawie. Ja korzystam z taśmy piankowej grubości 3 mm. Jeżeli ktoś planuje coś działać ze skrapowymi rzeczami, myślę, że taśmę piankową jak najbardziej powinien sobie zakupić we własnym zakresie i ją posiadać, dlatego że jest to dość powszechna metoda klejenia oprócz kleju. Najbardziej popularnymi dystansami moim zdaniem jest, przynajmniej dla mnie, jest to 3 mm dystansu i milimetr. 2 mm taśmę posiadam rzadziej, nie zawsze mam ją w swojej pracowni. Wydaje mi się, że w razie czego naklejam po prostu dwie warstwy z jedynki i też mogę w sytuacjach kryzysowych otrzymać te 2 mm. Natomiast przy 3 mm byłoby to już za wiele warstw tej taśmy i po prostu wolę mieć osobno taką taśmę. Taśmę możecie, jeżeli nie dostaniecie w sklepach plastycznych, gdzieś w swojej miejscowości, możecie nabyć czasami w sklepach z artykułami takimi remontowo-budowlanymi. Tam zazwyczaj taśmy dystansowe się również pojawiają. No dobra. Po obklejeniu taśmą nadchodzi pora na odklejenie tutaj tej folijki. Można to czynić paznokciem, szpikulcem, pensetą, jak kto woli. Zależy też mi na tym, żeby tutaj nie przyspieszać, więc dzisiaj pokazuję nawet to klejenie taśmy, dlatego że wiem, że nie wszyscy, którzy oglądać będą pewnie ten filmik, są na co dzień zaawansowanymi skraperami bądź skraperkami, więc sobie pozwalam na to odklejenie taśmy, że tak powiem, tutaj. Dobra, no i biorę sobie i przyklejam. Założenie jest takie, że zaklejam cały ten papier, który wcześniej tutaj nakleiłam. Zobaczę, czy nie wychodzę z kadru.
Ale zostawiam sobie białą rameczkę. No i efekt został osiągnięty. Następnie sprzątam sobie te folie, bo jeżeli ktoś nie wie, to one elektryzują się i potrafią bardzo przeszkadzać w pracy. I sięgam po elementy do wycięcia. Ja akurat w moim zestawie tutaj posiadam takie elementy, które wycinam. Nie będę wszystkich wycinać tu może na wizji, ale pokażę, jak prawidłowo wycinać. Po pierwsze, warto mieć do tego nożyczki. Ja korzystam z nożyczek Tima Holtza. To są akurat troszeczkę większe, mam też jedne mniejsze. Ale kiedy zaczynałam wycinanie i jeszcze nie wiedziałam, czy w ogóle będę zajmowała się scrapbookingiem, to korzystałam z takich najzwyklejszych nożyczek. Te akurat pochodzą ze sklepu Action. Kosztują około 3 zł, więc myślę, że można spokojnie nimi również wyciąć. Żeby nie było, wytnę teraz nimi tutaj sobie te listki. Aczkolwiek przyznam, że na co dzień takimi nożyczkami nie wycinam już elementów. Zdarza mi się tylko nimi przycinać nagminnie taśmę klejącą, ponieważ całkiem dobrze sobie z tym radzą. No i teraz chcę Wam pokazać, w jaki sposób wycinam. Wycinam w taki sposób, że staram się maksymalnie przesuwać papier, a nie nożyczki. Mówię, ponieważ nie każdy o tym wie. Ja wiem, że jeżeli zajmujecie się scrapbookingiem i trafiliście dzisiaj na ten filmik, to możecie się dziwić, że mówię takie oczywiste rzeczy, ale tak jak mówię, jest to filmik trochę z przeznaczeniem dla uczestników tych warsztatów stacjonarnych i tam nie dla wszystkich to było oczywiste, więc po prostu przypominam, że przesuwamy papier, nie nożyczki. Ja wycinam w ten sposób, już to pokazuję z bliska. O, trochę wyostrzę, czyli z białym dystansem ramki, tak? Mi bardzo osobiście się już ciężko wycina tymi nożyczkami, bo jeżeli się przyzwyczaimy do danych nożyczek, to zdecydowanie wolimy już nimi wycinać. No i tak jest też w moim przypadku. Odkąd zaczęłam wycinać tymi nożyczkami, bardzo mi trudno, kiedy muszę coś przyciąć tymi za 3 zł. No cóż, taka jest prawda. W poszukiwaniu idealnych nożyczek na warsztaty zamówiłam też nieco kompletów nożyczek z Temu. Przyznam, że wolę nimi wycinać niż tymi actionowymi, ale z kolei bardzo źle znoszą taśmę klejącą, więc Nie mogą mi ich zastąpić na warsztatach, mogą ewentualnie doraźnie wspomóc. Ja już pokazywałam te nożyczki we wcześniejszych filmikach. Mam tu też jedne pod ręką, więc za chwilę mogę Wam pokazać. Jest to też pewna alternatywa, jeżeli nie wiecie, czy na stałe będziecie wycinać. Wiele osób też wycina nożyczkami takimi małymi do paznokci. No i mamy tutaj wycięty listek. W ten sposób wycinamy elementy. Lepiej wyciąć więcej elementów niż mniej, a potem zdecydować, które z tych elementów będziecie używać. Więc ja na chwilę znikam, wycinam te rzeczy, które mam tutaj na kartce i za sekundkę do Was wracam. Dobrze, ja już, kochani, powycinałam materiały. Przyznam, że tej jednej rybki już nie wycinałam, bo stwierdziłam, że raczej dwóch rybek nie wykorzystam. I teraz tak, te kwiatuszki będę chciała użyć tutaj na tej górnej warstwie, więc na razie sobie je odkładam i myślę, czego użyję w środku. No i w środku zdecydowałam się użyć elementu tutaj żaglówki, którą wklejam sobie po prostu do środka na płasko klejem. I od tego sobie tu zacznę, że sobie tą żaglóweczkę wkleję. Ma być karteczka wodna, więc postanawiam sobie ją tu wkleić. To, co jest w tym kółeczku, jest to coś, co będzie bezpośrednio widoczne. Tak, te elementy, które będą nam tutaj na tej wierzchniej warstwie się pojawiały, są to elementy, które będą pośrednio widoczne. Tak sobie pomyślałam, że można by też użyć elementów steru. Albo możemy jeden z nich wkleić sobie gdzieś tu do środka, albo możemy, tak jak dzisiaj też polecałam na warsztatach, sobie oba przykleić w ten sposób. Warto sobie w ogóle przykładać tą kartkę górną, żeby widzieć, jak to się układa. W ten sposób, po przecięciu tego jednego steru, mamy taką ciekawą kompozycję. Ten ster wystaje nam i u góry, i na dole. Można to zrobić oczywiście inaczej, tak? Ja pokazuję, jak ja planuję sobie rozplanować te elementy. Przymierzam sobie następnie gałązkę, która chcę, żeby zachodziła na przykład częściowo na ster. Jak za chwilę mi się ta wersja nie będzie podobała, to sobie po prostu z niektórych elementów zrezygnuję, bądź je troszeczkę, zobaczcie, poprzesuwam. Dlatego lepiej jest sobie najpierw rozplanować, a dopiero później naklejać te elementy. No i pytanie, czy ta ryba gdzieś nam pasuje. No pewnie nie, ponieważ jak porównam sobie ją z wielkością żaglówki albo innych takich elementów, będzie raczej ciężko wyglądała. Można sobie ją gdzieś tutaj <laughs> wyglądającą za sterem wkleić, ale ja zdecydowałam się jednak zrezygnować.
Mamy element muszli. Muszle w pracach wodnych zawsze gdzieś mi pasują. Można sobie ją gdzieś tu umieścić z boku. Zdecydowałam się z tych elementów w ogóle nie skorzystać. I tu mam jeszcze tą jedną rybę. Ale myślę, że to, co mam tu w kompozycji, jest dla mnie wystarczające. W związku z tym zdejmuję sobie te warstwy i zaczynam sobie to podklejać. Ja podklejam tutaj to na klej. Smaruję tylko od góry, dlatego że on częściowo będzie wystawał i chcę uniknąć takiej sytuacji, że po prostu będzie wystawało mi coś z klejem. Tutaj to samo, smaruję klejem tylko dół. Chciałam tu umieścić gałązkę, więc ten ster znajduje się troszkę bardziej na środku. Gałązkę, jeżeli ktoś sobie życzy, można troszkę powyginać po tej środkowej jakby linii. W ten sposób, jak będzie odstawała, nie będzie nam się to kojarzyło, że jest to jakieś niekontrolowane, tylko ona będzie odstawała powiedzmy w sposób taki zaplanowany przeze mnie. Teraz robię kolejną warstwę i tą kolejną warstwę również zamierzam nakleić na dystans. Można by oczywiście te elementy starać się wpychać po naklejeniu tej warstwy i wsuwać pod spód, ale myślę, że jeżeli ktoś robi to pierwszy raz, to łatwiej mu będzie to zrobić w ten sposób, dlatego że zauważyłam, że czasami trudno sobie potem poradzić niektórym, jak schować ten element, kiedy mamy już tą taśmę klejącą i jak go przeciąć, żeby on akurat pasował do tej luki, która nam powstała. Więc dlatego ostatecznie zdecydowałam się to zrobić w ten sposób. Dobrze, ja już mam tutaj taśmę, jeszcze sobie raz przymierzam. Lepiej poprzymierzać z taśmą, która jest jeszcze zabezpieczona, niż z taśmą, która jest już pozbawiona tej folii, bo ona staje się później bardzo lepka i możemy czasami mieć problem, żeby tą karteczkę sobie później oderwać. No i widzimy, że tutaj mi powstała taka przerwa między tym sterem, że on się cały nie schował, więc muszę go albo tu jakoś dopchnąć, Tak, i go wyciągnąć spod tej taśmy, albo czymś tutaj przykryć. O, już mi się go udało schować. Widzimy? Troszeczkę sobie podniosłam i wepchnęłam go <laughs> po prostu po chamsku pod spód. No i przyklejam moje kwiatki. Te kwiatki można również nakleić na dystansie. Mógłby być tu też niższy dystans, nie musi być to 3 mm, ale zakładam, że jeżeli kupicie taśmę, a wcześniej się tym nie zajmowaliście, to pewnie ten dystans będzie taki sam na całej kartce, bo pewnie całej gamy taśmy od razu nie będziecie posiadać, więc naklejam też na trójkę, żeby Wam pokazać, jak to finalnie będzie wyglądać. No i została nam muszelka, którą przyklejam klejem. No i tak się prezentuje moja kartka przestrzenna, zrobiona dość szybciutko. Nie licząc wycinania elementów na moim zegarku minęło 19 minut tego filmu, więc kartka nie była bardzo pracochłonna, tak to ujmijmy. Można ją jeszcze wzbogacić siecią, jakimiś muszelkami, nie wiem, piaskiem, elementami różnymi, ale chciałam, żeby ona była, że tak powiem, taka prosta z tych tylko materiałów, które się znajdowały w kicie. Jeżeli, tak jak mówię, chcecie się wyposażyć w taki kit, to zapraszam Was w muzeum do odszukania tych kitów. Ja będę miała tylko limitowaną ilość, będzie ich dosłownie 10 sztuk. Także podejrzewam, że przy jakimś zwiedzaniu szybko się rozejdą. Chodzi mi tylko o to, tak jak mówiłam, żeby pozbyć się zalegających materiałów powarsztatowych. Więc zachęcam Was do odwiedzania, zachęcam Was do subskrybowania kanału, tak żeby Wam nie umknęły inne filmiki z tego cyklu kartkowego i zapraszam Was oczywiście do zwiedzania muzeum. To już wszystko na dzisiaj. Pa, pa!